Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz sumaryczne równania dysocjacji elektrolitycznej związków chemicznych o podanych wzorach. I w podpunkcie A mamy wodorotlenek baru. No i mam nadzieję, że macie taką tabelkę zrobioną podczas lekcji, czy też przez samych siebie o mocnych wodorotlenkach. Bar jest takim mocnym wodorotlenkiem, dlatego też tutaj w zapisie stosujemy jedną strzałkę, ponieważ proces jest nieodwracalny. I nad nią oczywiście piszemy H dwa O. I tutaj zgodnie z wartościowościami. Tu dwójeczka, O H ma wartościowość równą jeden. B A dwa plus i to tutaj wyrzucamy naprzód. dwa O H minus. Ok, to teraz lecimy do podpunktu B. Mamy tutaj do czynienia z solą, bo jest tutaj metal i reszta kwasowa. Proces dysocjacji jonowej soli jest nieodwracalny, więc jak coś, to stosujemy jedną strzałeczkę, ale musi to być sól, która rozpuszcza nam się w wodzie. Więc trzeba przejść do tabeli rozpuszczalności soli i wodorotlenków w wodzie na końcu. Jeżeli chodzi o wodorotlenek baru, no to wiedziałam po prostu, że jest rozpuszczalny. Tutaj nie pamiętam wszystkich soli, jest oczywiście ich za dużo, trzeba to sprawdzać. I mamy tutaj sól rozpuszczalną w wodzie, więc możemy przeprowadzić dysocjację jonową. Tu jedynka, tu cała reszta kwasowa, wartościowość trzy. Trójkę wyrzucamy, a tutaj mamy P O cztery, trzy minus. Ok, następnie mamy wodorotlenek sodu, jest to mocny wodorotlenek, jedna strzałeczka, tu wartościowość jeden, tu wartościowość jeden. Na plus, plus, O H minus. H trzy A S O cztery nie jest mocnym kwasem, dlatego mamy tutaj podwójną strzałeczkę H dwa O i tu wartościowość jeden, tu jest trójka, no to całe to ma wartościowość trzy. Tą trójkę wyrzucamy, trzy H plus plus A S O cztery, trzy, wygląda jak dziewięć, zmieniamy, cztery, trzy minus. Ok, tu mamy znów sól, czyli szukamy S R-ki, wartościowość dwa, chlor w chlorkach wartościowość jeden i patrzymy, jest rozpuszczalna w wodzie, możemy przeprowadzić dysocjację.
H dwa O i mamy S R dwa plus plus, tutaj tą dwójkę wyrzucamy, dwa C L minus. Ok, kwas fosforowy pięć nie jest mocnym kwasem, więc tutaj podwójne strzałeczki. Jedynka, trójeczka. I mamy tutaj sól. Żelazo w tej soli jest dwuwartościowe, skąd to wiem? Ponieważ S O cztery pochodzi z kwasu H dwa S O cztery, to znaczy, że tutaj mamy wartościowość dwa. Nie mamy indeksów stechiometrycznych, to znaczy, że to żelazo też jest dwuwartościowe. Więc tutaj sobie patrzymy na żelazo dwuwartościowe i my co mamy tutaj? S O cztery. Widzimy, że jest to rozpuszczalne, czyli możemy przeprowadzić. I to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.